Siemaneczko, dzisiaj film z serii Patenty Działają i chcemy tutaj właśnie z Jasiem wam pokazać bardzo częsty błąd popełniany przez zarówno początkujących, jak i średnio zaawansowanych. Bo jeżeli osoba początkująca zacznie robić to ćwiczenie źle, to przez kilka następnych lat nabierze nawyku i będzie to powtarzała przez kolejne 5, 10, 15 lat, a weź później oducz takiego nawyku takiej osoby. O co dokładnie chodzi? Mamy maszynę typu Hammer i zobaczcie na chwyt, jaki często jest chwytany. Popatrzcie, w ten sposób. Popatrzcie, jak duża siła zginająca działa na nadgarstek praktycznie pod kątem 90 stopni. A tak naprawdę my nie chcemy tutaj uzyskać siły zginającej, tylko chcemy uzyskać siłę kompresyjną na nadgarstek, ale żeby to zrobić, to musimy pewien patent zastosować. Jaki to patent? Musimy wyprostować nadgarstek do takiego punktu, kciuk dać na zewnątrz i teraz podkulić palce w ten sposób. I teraz zobaczcie, że ciężar będzie opierał się na tej części. Tylko jak widzicie, rączka jest plastikowa. Gdyby była gumowa, no to byłoby jeszcze lepiej. Tu jest plastikowa, więc jest pewne ryzyko wyśliźnięcia się ciężaru, ale zaraz pokażę wam patent, jak tą wadę ominąć. Więc Jaśku, złap w ten sposób, o w ten, tak, kciuk w ten sposób, druga ręka tak samo i spróbuj teraz powyciskać parę powtórzeń. O właśnie. I zobaczcie, że teraz mamy przedłużenie nadgarstka w stosunku do przedramienia. I to jest prawidłowa pozycja, ale jak wiecie, nasz nadgarstek może się ześliznąć. Co możemy z tym zrobić? Idziemy pokazać. Tutaj mam takie resztki magnezji, która nie do końca pasuje w klubach sportowych z oczywistych względów, bo brudzi wszystko, ale my wykorzystamy ją dzisiaj. I teraz co robimy? Smarujemy tylko tą część naszego przedramienia. O właśnie, tylko tą część. Tą część przedramienia chcemy posmarować magnezją. Możesz, Jaśku, wiesz co zrobić? Tak rozetrzeć sobie obie dłonie, tylko w tym miejscu, tylko w tym miejscu. Wcale paluchów nie musisz rozcierać, tylko w tym miejscu. Pokaż, jak to wygląda teraz. Dobra, jest to w ten sposób. Musimy odczekać około 5 minut, aż to wyschnie. Także za 5 minut się widzimy, czyli klaps.
Właśnie wyschła mu magnezja. No tak jak mówię, kluby nie za bardzo lubią magnezję, no bo syf dookoła się tworzy, no ale na potrzeby filmu właśnie żeśmy stworzyli takie warunki. I teraz, Jaśku, sobie siądź na ten sam sprzęt i teraz zobacz, jak duże tarcie będziesz powodował na tym plastiku. Gdyby to było, tak jak mówię, z gumy, to byś jeszcze większe tarcie uzyskał i jeszcze większe bezpieczeństwo braku wyślizgnięcia się drążka. Lecimy, dawaj. O właśnie. I teraz zobaczcie, chcemy uzyskać jak największy, jak najmniejszy właściwie kąt pomiędzy nadgarstkiem a przedramieniem. O właśnie. Czyli zobaczcie, gdzie Jasiek ma paluchy. Zegnij paluchy. O właśnie, o tutaj ma paluchy, nawet wsadzone pod spód. O, w ten sposób, zobaczcie. O, tak to wygląda. Czyli on pcha właściwie samym początkiem przedramienia. Taki sam patent możemy zastosować, chociażku, przy maszynie modlitewnik. Kiedy dużo ludzi, pokaż najpierw, jak błąd ludzie wykonują. Łapią w ten sposób i popatrzcie, jak pozginane mają nadgarstki. Patrzcie, jak duża siła zginająca występuje na nadgarstki. Co my musimy z tym zrobić? Wystarczy zgiąć mocno przedramiona i ustawić drążek właśnie na tej części dłoni. I teraz robimy zgięcie. Zobaczcie, że przedramię jest przedłużeniem nadgarstka. To jest właśnie patent na siłę nie zginającą, tylko przedłużeniem nadgarstka. Tutaj dalej występuje siła zginająca, nie siła kompresyjna. Na poprzednim ćwiczeniu występowała siła kompresyjna. Także na dzisiaj taki patent. Spróbujcie sami, zobaczycie, czy jest to w ogóle sens robić, czy w ogóle kluby się nie przyczepią do tego, że raz na jakiś czas będziecie używać magnezji. I to wszystko z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Krzysztof Stolarczyk, Wyższa Szkoła Trenerska, prosto z klubu K1 Lublin Fighting Center. Elo!